Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak prawidłowo skalibrować konduktometr C sto. Do tego potrzebujemy, poza samym konduktometrem, który w tej chwili nam się aktywuje, potrzebny jest roztwór chlorku potasu, roztwór kalibracyjny o tak dobranym stężeniu, że jego przewodność elektrolityczna wynosi jeden przecinek czterdzieści jeden milisiemensa na centymetr, co oznacza tysiąc czterysta dziesięć mikrosiemensów na centymetr. Tymi jednostkami mikrosiemensy będziemy się posługiwać w trakcie kalibracji. Taki roztwór przelałem do pierwszego naczynia. Jest opisane prawidłowo tysiąc czterysta dziesięć mikrosiemensów na centymetr. Będziemy potrzebować również dwóch naczyń z wodą demineralizowaną do wypłukania elektrody po zakończonej kalibracji. Przed rozpoczęciem kalibracji yy, przyrząd musi być aktywowany, elektrody muszą być zamoczone przynajmniej przez kilkanaście minut w wodzie demineralizowanej. To już właśnie było zrobione. Możemy w takim razie przystąpić do samej kalibracji. Aby skalibrować ten przyrząd, należy go włączyć. Następnie zwrócić uwagę, czy jest on w trybie pomiaru y, przewodności elektrolitycznej, czyli na wyświetlaczu mamy wyświetlone jednostki mikrosiemens. W tym stanie włączonym wstawiamy przyrząd, wkładamy przyrząd do y, naszego roztworu wzorcowego, tego kalibrującego. Wciskamy na cztery sekundy przycisk Mode Cal. Po tych czterech sekundach puszczamy ten przycisk. Pojawia się napis Cal, a następnie mrugająca wartość, którą musimy doprowadzić przy pomocy przycisków ze strzałkami do tej wartości, którą mamy, yy, która jest naszą wartością kalibracyjną, czyli tysiąc czterysta dziesięć mikrosiemensów. Po doprowadzeniu tego wyniku do tej wartości po prostu przestajemy dalej ustawiać, czekamy około trzech sekund, kiedy ten wynik przestanie migać. Kalibracja jest zakończona. Należy wtedy wyjąć przyrząd z ro-, z tego roztworu kalibrującego, wypłukać go dokładnie w dwóch kolejnych naczyniach z wodą demineralizowaną, delikatnie strzepnąć, osączyć. Można przyrząd wyłączyć, jest skalibrowany.